Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. W owym czasie, gdy znowu wielki tłum był z Jezusem i nie mieli co jeść, przywołał do siebie uczniów i rzekł im: Żal mi tego tłumu, bo już trzy dni trwają przy mnie, a nie mają co jeść. I jeśli ich puszczę zgłodniałych do domu, zasłabną w drodze, bo niektórzy z nich przyszli z daleka. Odpowiedzieli mu uczniowie: jakże tu na pustkowiu będzie mógł ktoś nakarmić ich chlebem? Zapytał ich: ile macie chlebów? Odpowiedzieli: siedem. I polecił tłumowi usiąść na ziemi, a wziąwszy siedem chlebów, odmówił dziękczynienie, połamał i dawał uczniom, aby je podawali. I podali tłumowi. Mieli też kilka rybek i nad tymi odmówił błogosławieństwo i polecił je rozdać. Jedli do syta, a pozostałych ułomków zebrali siedem koszów. Było zaś około czterech tysięcy ludzi. Potem ich odprawił. Zaraz też wsiadł z uczniami do łodzi i przybył w, oki- w okolice Dalmanuty. Oto słowo Pańskie.
Siostry i bracia, tak słyszeliśmy przed chwilą w Ewangelii, Jezus potrafi nakarmić rzeszę zgłodniałych ludzi. Dla każdego ma chleb. Nawet jeśli tego chleba jest mało, jest on dla każdego, bo Bóg pomnaża. Nie ma On tego chleba tylko dla niektórych, ma dla wszystkich. Potrafi rozmnożyć małą ilość chleba, by każdy mógł się nasycić. I podobnie jest z uzdrowieniem. Bóg nie ma uzdrowienia tylko dla niektórych. Nie uzdrawia tylko po części, ale każdemu, kto jest w potrzebie, On zawsze przychodzi z pomocą. Zawsze. Każdemu, kto jest głodny, daje chleb, a temu, kto jest chory, daje uzdrowienie. Ale czy potrafimy przyjąć uzdrowienie? Czasem możemy się zastanawiać, jak? Jak przyjąć uzdrowienie, które Bóg daje, bo jeśli słyszymy, że Bóg daje każdemu, kto jest chory, to w jaki sposób przyjąć? Nie jest to jakaś rzecz materialna, którą widzę i mogę po nią sięgnąć, ją zabrać ze sobą do domu. Uzdrowienie, zanim się zmaterializuje, znajduje się w świecie duchowym. A tam możemy jedynie sięgnąć przez wiarę. I chciałbym teraz przytoczyć wam dwa fragmenty, które też mówią o wierze, mówią o lęku, bo najczęstszym problemem, naj, naj, najczęściej spotykaną przeszkodą w przyjęciu uzdrowienia jest właśnie lęk, który świadczy o braku wiary. Pierwszy fragment z Ewangelii Świętego Marka. Otóż Jezus wraz z uczniami przeprawia się na drugą stronę jeziora Galilejskiego, płynie do ziemi Gerezańczyków, w której żyje człowiek opętany przez ducha nieczystego, który ma w sobie legion. I w czasie tej przeprawy Jezus zmęczony odpoczywa, śpi, zaś uczniowie walczą z ogromnymi falami i silnym wiatrem. Bo w czasie tej przeprawy rozszalała się burza, pojawiła się nagle. Na początku uczniowie myśleli, że sobie poradzą, ale w pewnym momencie, kiedy sobie nie radzą, budzą Jezusa i mówią: Panie, czy Cię to obojętne, że giniemy? Czy Ciebie to nic nie obchodzi, że my giniemy? Jezus powstawszy, zgromił wicher, a do jeziora rzekł: milcz, ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Wtedy rzekł do nich: czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże brak wam wiary. Sytuacja, można by powiedzieć, no, niezbyt wesoła dla uczniów, bo oni, którzy często pływali po jeziorze i spotykali się z niejedną burzą, zapewne potrafili dobrze ocenić sytuację. Mieli świadomość tego, że ta burza jest inna, nie dają sobie z nią rady, że giną. A Jezus mówi do nich: nie macie wiary, macie słabą wiarę. Brak wam jest wiary.
Różne sytuacje życiowe, w których rodzi się lęk, odkrywają, że nie mamy wiary, bo lęk jest znakiem braku wiary. Inny fragment z Ewangelii Mateusza. Jezus po rozmnożeniu chleba każe uczniom przeprawić się na drugą stronę Jeziora Galilejskiego. Sam zaś idzie na górę i, i się modli. Kiedy się tak modlił, zobaczył, że uczniowie mają problem. Ewangelista pisze, że wiatr był im przeciwny. I około godziny trzeciej nad ranem Jezus przychodzi do nich, krocząc po wzburzonych falach Jeziora Galilejskiego. Oni widząc Jezusa nie poznali Go, myśleli, że to zjawa i zaczęli krzyczeć. A Jezus mówi do nich: odwagi, to ja jestem, nie bójcie się. I wtedy Piotr mówi: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie. Jezus mówi: chodź. I Piotr idzie, kroczy po jeziorze. Tak jak Jezus po wzburzonych falach Jeziora Galilejskiego, ale w pewnym momencie na widok silnego wiatru przeraził się i zaczął tonąć. A gdy tak tonął, krzyknął: Panie, ratuj mnie. Wtedy Jezus natychmiast wyciągnął rękę, chwycił go, mówiąc: czemu zwątpiłeś, człowiecze małej wiary? Piotr szedł po wodzie, ale w pewnym momencie uląkł się silnego wiatru i zaczął tonąć. I kiedy Pan go uratował, mówi: masz małą wiarę. Stało się dlatego, że masz małą wiarę. To nie wiatr sprawił, że zacząłeś tonąć. Już nie mogłeś iść po jeziorze. Wiatr ujawnił, że masz małą wiarę. I w tych obydwu sytuacjach, kiedy uczniowie znajdują się w pewnym niebezpieczeństwie, Jezus zwraca uwagę na brak wiary. Zwróćcie uwagę, że u Mateusza, właśnie w tym drugim fragmencie, który, który opowiedziałem, jest powiedziane, że wiatr był im przeciwny. Uczniowie Na rozkaz Jezusa przeprawiają się na drugą stronę Jeziora Galilejskiego. Jezus im kazał się przeprawić na drugą stronę Jeziora Galilejskiego. Ale coś jest im przeciwne. Wiatr jest im przeciwny. Jakaś siła, która posłużyła się wiatrem, nie pozwalała im wypełnić do końca nakaz Jezusa. Ktoś im się sprzeciwiał. Ktoś sprawił, że oni byli niezdolni pokonać siłę wiatru, pokonać tego przeciwnika. I Jezus przychodzi im z pomocą. Ale oni byli przerażeni, nie poznają Go. A Jezus mówi: odwagi, nie bójcie się, ja jestem. I w każdej sytuacji, w której my się znajdujemy, Pan mówi: odwagi, nie bój się, ja jestem. Nie opuściłem cię, ani nie porzuciłem, jestem. Nie trać wiary, nie lękaj się, bo lęk sprawia, że nie masz wiary. Dlaczego jest to ważne w tym, tej przestrzeni uzdrowienia? Dlatego, że lęk blokuje przyjęcie uzdrowienia. Lęk, który niszczy wiarę, sprawia też, że staje się niezdolny przyjąć uzdrowienie. Kiedy ileś tam lat temu odprawiałem mszę świętą z modlitwą o uzdrowienie, poprosiłem, aby osoby, które są o kulach, w czasie modlitwy, kiedy będę modlił się, aby Pan dotykał nóg, bioder, stawów, wyszły z ławek i w czasie modlitwy chodziły. I każda z osób, która jest o kuli czy o lasce, żeby wyszła z ławki i w czasie modlitwy chodziła, próbując chodzić bez pomocy kuli czy laski. Zamknąłem oczy i zacząłem się modlić. Kiedy oczy otworzyłem, okazało się, że nikt nie chodzi. Ja sobie tak pomyślałem, widocznie nie ma takich osób, które mają problem z nogami, które przyszły o kulach. I zadałem pytanie, czy jest ktoś, kto jest tutaj o kuli, o lasce. I wtedy około dwanaście osób podniosło rękę. Jeszcze raz powiedziałem, to proszę, wyjdźcie z ławek. I rzeczywiście te osoby wtedy wyszły z ławek i powiedziałem, jeszcze raz będę się modlił, a wy w tym czasie starajcie się chodzić. Nie stójcie w miejscu, ale starajcie się chodzić. I zacząłem się modlić, ale już nie zamykałem yy, O, nie zamknąłem oczy i, i modliłem się z otwartymi oczyma, patrząc, czy, czy, czy jest, czy któraś z tych osób się ruszy. I w czasie modlitwy ruszyła się tylko jedna osoba, tylko jedna zaczęła iść w czasie modlitwy i w pewnym momencie ona podniosła e, kulę do góry i szła bez pomocy kuli. Kiedy skończyła się modlitwa, okazało się, że tylko ona została uzdrowiona. Wszystkie pozostałe osoby stały przy wejściu do ławki, nie ruszyły się z miejsca. Ta, która się ruszyła, która zaczęła chodzić, która odważyła się podnieść kulę do góry, okazało się, że została uzdrowiona. Czy Pan chciał uzdrowić tylko tę osobę, czy wszystkie? Kiedyś czytałem takie świadectwo z posługi diakona Filipa Madre, który posługiwał w Afryce. I on przytacza tam takie zdarzenie. Spotkanie trwało cały dzień. Było podzielone jakby na dwie części, do południa i po południu. No i w tej części przedpołudniowej, kiedy była konferencja, on poczuł w swoim sercu słowa poznania, że jest osoba na wózku, która, którą Pan uzdrawia. I jego wzrok padł na konkretną osobę siedzącą na wózku. Tam było więcej osób na wózkach, ale jego wzrok padł na jedną. Więc podszedł do niej i powiedział: Jezus cię uzdrawia, wstań i chodź. Ale ona nie wstała. Znajomi, którzy byli z nią, zachęcali ją do tego, żeby się odważyła, żeby, żeby spróbowała, ale, ale, ale ona dalej siedziała na wózku. Więc on zwrócił i później była przerwa i po przerwie ta osoba właśnie stanęła przy ołtarzu, przy ambonce i dawała świadectwo swojego uzdrowienia. Mówi, że wtedy, kiedy usłyszała te słowa, miała tak potworny lęk, że bała się wstać z, z wózka, myśląc, że zaraz się przewróci, rozbije, połamie. Więc nie miała odwagi. Poza tym też bała się, co inni powiedzą, jeśli nie będzie uzdrowiona, że nie ma wiary. Więc ten lęk ją sparaliżował Ale później jej znajomi wciąż jej powtarzali: spróbuj, pomożemy ci, podtrzymamy, jeśli się zachwiejesz, nie bój się, nie upadniesz, będziemy obok ciebie. I ona wstała, zrobiła krok do przodu i okazuje się, że, że chodzi. I kiedy dawała świadectwo, dwanaście osób wstało z wózka. Okazało się, że oni też byli sparaliżowani przez lęk. Kiedy więc ona odważyła się wstać i dała świadectwo tego, oni zrobili dokładnie to samo. Uzdrowienie nie jest dla niektórych, jest dla wszystkich. Ale nie wszyscy przyjmują, bo są sparaliżowani przez lęk. W Stanach Zjednoczonych miałem takie zdarzenie. Byłem tam na forum charyzmatycznym, była modlitwa i, i po roku czasu po, powróciłem znowu do tego samego miejsca i podszedł do mnie mężczyzna i mówi: proszę ojca, rok temu ja byłem sparaliżowany, byłem po wylewie. Siedziałem na wózku, na to spotkanie przywiozła mnie żona. Była modlitwa, ale nic nie czułem, nie było żadnych słów poznania, że Jezus mnie dotyka. Więc po powrocie do domu, <clears throat> nie czując żadnego uzdrowienia, dalej spędzałem czas na wózku. Trzeciego dnia, to był w poniedziałek, żona poszła do pracy, a ja sobie tak siedziałem i nagle przypomniałem sobie słowa, które ojciec powiedział, kiedy byłem, byłem na modlitwie, że Jezus dotyka wszystkich. I te słowa nie dawały mi spokoju. Jeśli Jezus dotykał wszystkich, to znaczy, że dotknął i mnie, bo ja też tam byłem. A skoro Jezus mnie dotknął, to dlaczego ja siedzę na wózku? I mówi, że wtedy odważył się wstać. Nieważne, nawet jak się przewrócę i będę leżał, dopóki żona nie, nie wróci, nieważne. Odważył się wstać, zrobił krok do przodu i okazało się, że chodzi. On był uzdrowiony, ale tego nie wiedział. On myślał, że jest chory, że jest sparaliżowany. Dopiero Jezus poprzez właśnie te słowa pobudził go do odwagi, pobudził jego serce do odwagi, aby, aby wstał i zaczął chodzić.
Inny przykład, pewna osoba dość otyła, miała problemy prawdopodobnie z biodrami, bo poruszała się o dwóch kulach. Brała udział w nocnym czuwaniu w Jarosławiu i na koniec tego czuwania była modlitwa z nałożeniem rąk. Ona podeszła prawie że ostatnia do tej modlitwy i miała spoczynek. Podeszła z, z synem, kiedy upadła, z jej rąk wyleciały kule. Syn wziął tę kulę, no i czekał, aż mama <clears throat> dojdzie do siebie. Kiedy zaczęła dochodzić do siebie, próbowała wstać, ale jeszcze nie mogła, więc podano jej krzesło, usiadła na krześle, posiedziała chwilę i mówi do syna: dawaj kulę, idziemy do domu. A jedna z osób tam z odnowy, która mi pomagała, mówi do niej: a po co pani kulę, skoro pani została uzdrowiona? I ona tak się zastanowiła, mówi: tak, jestem uzdrowiona. Wstała z krzesła i poszła bez kul. Przyzwyczajenie robi swoje. Ona była przyzwyczajona do tych kul. I gdyby ktoś jej nie powiedział, że jest uzdrowiona, oparłaby się na tych kulach. I diabeł ukradłby jej uzdrowienie. Inny przykład. Pewna osoba po operacji kolan miała uszkodzone dwa stawy kolanowe i na jeden staw, i na drugi miała operację. I trzy dni po operacji przyjechała na rekolekcję właśnie o dwóch kulach. Nie mogła chodzić, nie mogła stać. Ból był ogromny, bo to e, świeża sprawa. Więc e, siedziała, ale w czasie modlitwy, modlitwy o uzdrowienie, zachęcałem do tego, żeby oprzeć się na Jezusie, żeby zaufać Jezusowi, że nie ma przypadków. Skoro jesteś na tej modlitwie, to nie przypadek. Nieważne, jaka jest twoja sytuacja, ważne, że jest Jezus. I ona mówi, że się odważyła. Ona nie mogła stać, bo ból był ogromny, ale zostawiła tę kulę i szła w kierunku Jezusa, który był wystawiony w Najświętszej Eucharystii do adoracji. Podeszła do ołtarza i wyobraźcie sobie, że od tego momentu już nie chodzi o kulach. Lekarz jej powiedział, że nie będzie klęczeć, nigdy nie będzie klęczeć. A ona klęczy.
Od tego momentu już nie wzięła kul do ręki. Trzy dni po operacji kolan, co wydaje się niemożliwe. Ale u Boga wszystko jest możliwe. Ona zaczęła chodzić bez kul. I była tam osoba, która nie mogła klękać, była dość otyła. Nie mogła dotknąć dłońmi parkietu, bo to było też na takiej hali. Kiedy zobaczyła, że tamta chodzi, odważyła się i schyliła się w czasie modlitwy, dotknęła dłońmi, palcami parkietu, a następnie uklękła, jakby nie miała żadnych problemów z kolanami. I wiele innych osób, widząc to, odważyło się wyjść i się ruszać. Kiedy Jezus uzdrawiał, oczekiwał, że człowiek przyjmie uzdrowienie. W jaki sposób? Weźmy na przykład człowieka, który miał uschłą rękę. To było w szabat, Jezus nauczał w synagodze i Jezus zobaczył, że jest ktoś, kto ma niewładną rękę. Przywołał go, postawił na środku, a następnie rzekł do niego: wyciągnij rękę. Kiedy on wyciągnął rękę, ręka stała się zdrowa, nie wcześniej. Ten człowiek mógł powiedzieć: Panie, moja ręka jest niewładna. Najpierw ją uzdrów, a później ją wyciągnę. Nic takiego ten człowiek nie powiedział. Jezus kazał wyciągnąć rękę, on ją wyciągnął i kiedy ją wyciągnął, okazało się, że jest uzdrowiona. Inny przykład. Przyniesiono do Jezusa paralityka. Czterech go przyniosło i przez dach spuścili tego człowieka tuż przed Jezusa. Jezus, widząc ich wiarę, rzekł do paralityka: ufaj, synu, odpuszczają ci się twoje grzechy. A później do niego powiedział: wstań, weź noszę i idź do domu. Najpierw musiał wstać, wziąć swoje nosze i dopiero zaczął chodzić. Musiał coś zrobić. Kiedy dziesięciu trędowatych przyszło do Jezusa i stanęło z daleka, wołając, aby się nad nimi ulitował, Jezus rzekł: idźcie, pokażcie się kapłanom. Mogli powiedzieć: Panie, przyszliśmy do Ciebie. Kapłani nie potrafią nas uzdrowić. Ty masz taką moc, uzdrów nas. Wtedy pójdziemy pokazać się kapłanom. Nic takiego nie mówią, idą. I w drodze spostrzegli, że są uzdrowieni. Jezus oczekuje, że coś człowiek zrobi, coś da od siebie. I to, co daje od siebie, jest tak naprawdę przyjęciem uzdrowienia. Kiedy więc jest modlitwa, warto chwytać uzdrowienie.
Czyli trzeba się zaangażować, nie, nie można być biernym. Oczywiście Jezus może uzdrowić kogoś, kto się nie rusza, kto nie chwyta uzdrowienia. Może. Ale najwięcej uzdrowień dokonuje się wtedy, kiedy ludzie chwytają uzdrowienie. Czyli kiedy jest na przykład modlitwa o uzdrowienie kręgosłupa, ludzie się schylają, ruszają, niezależnie od tego, czy czują ból, czy tego bólu nie czują. Ci, którzy mają problemy z nogami, zaczynają chodzić. Nie czekają, aż będą mogli chodzić bez bólu, ale nie zważając na ból, chodzą. Wtedy przyjmują uzdrowienie. Po prostu się ruszają. Uzdrowienie przyjmuje się właśnie poprzez konkretny ruch, który jest wyrazem mojej mojej wiary. Ja poprzez poruszanie chorą częścią ciała przyjmuję uzdrowienie do tej chorej części ciała. Wyobraźcie sobie, że mam problem z nogami, czy nawet tutaj z barkami i ktoś, ktoś rzuca, wyobraźmy sobie to, uzdrowienie, które jest w postaci jabłka. I to uzdrowienie nie doleciało do mnie. Ja muszę po nie przyjść. Bo jeśli tego nie zrobię, ktoś może mnie uprzedzić. Diabeł może ukraść uzdrowienie. Jeśli się nie ruszę, nie ma czasu. Jezus daje, muszę podejść do Niego. Bartymeusz, przywołany wczoraj, ten ślepiec spod Jerycha, usłyszał: wstań, bądź dobrej myśli, woła ciebie. Moglibyśmy to słowo bądź dobrej myśli przetłumaczyć jako masz szczęście. Jezus cię woła. Ci, którzy przyszli mu powiedzieć, mówią: człowieku, masz szczęście. On ciebie woła. My mamy szczęście, bo zostaliśmy przywołani przez Jezusa do tego miejsca, w którym Pan oferuje nam swoje uzdrowienie, w którym sam jest. On mówi: oto uzdrowię ciebie. Kiedy będzie modlitwa, miejmy odwagę. Nie bójmy się, nie lękajmy się. Nawet jeśli pomylimy się w wierze, to lepiej się pomylić wierząc, niż nie wierząc utracić możliwość uzdrowienia. Lepiej zaufać Panu i pozwolić Mu działać, niż być tylko świadkiem tego, co On czyni dla innych i zastanawiając się, czy też uczyni coś dla mnie.
By przyjąć uzdrowienie, ja muszę się ruszyć. I stąd odpowiedź ojca Tardifa, dlaczego nie wszyscy są uzdrawiani? On odpowiada, nie wszyscy są uzdrawiani, to prawda. Uzdrawiani są tylko ci, którzy przychodzą do Jezusa. A to przyjście wymaga zaangażowania naszego serca i zaangażowania naszego ciała. Sercem i ciałem muszę zbliżyć się do Jezusa, aby odebrać uzdrowienie, które On mi daje, a którym On jest sam. Jezus jest naszym uzdrowieniem.